Szkoła! Tak, jestem na czas.
Dzwonek. Zaczynamy lekcję. Sprawdźmy, czy jest Jason.
Tak, jestem, nauczycielko, na czas.
Cześć, Jason. Sprawdźmy, czy jest Alex. Alexa nie ma.
Jestem spóźniony! Przepraszam, nauczycielko, jestem spóźniony.
Alex, spóźnianie się jest wbrew naszym zasadom w szkole. Spójrz na ten znak.
O, o, jestem zbyt późno.
Alex, wyjdź na środek klasy.
Tak, nauczycielko.
Widzisz? Spóźnianie się jest zabronione.
Przepraszam, to się już nie powtórzy.
Okej, zacznijmy lekcję. Dzisiaj będziemy uczyć się o owocach. Pierwszy. Co to jest?
Truskawka!
Truskawka.
Dokładnie, truskawka. Co to jest?
Banan!
Banan.
A to?
Jabłko!
Jabłko.
I ostatnie, co to jest?
Pomarańcza!
Pomarańcza.
Wow, Jason i Alex obaj świetnie. Teraz czas na pracę domową. Alex, Jason, czy odrobiliście zadania?
Tak.
Tak!
Jason, Alex, pokażcie swoje książki. Dziękuję, Jason.
Proszę.
Dziękuję, Alex. Tak, Jason, zrobiłeś pracę domową, dobra robota.
Dziękuję, nauczycielko.
Teraz praca Alexa. Niezrobione! Alex, nie zrobiłeś pracy domowej.
O, o.
Alex, podejdź proszę.
Tak, nauczycielko.
Nie zrobiłeś pracy domowej. To zabronione.
Następnym razem zrobię.
Okej, siadaj. Następna lekcja będzie o zwierzętach. Jason, nazwij trzy zwierzęta.
Dobrze, e, małpa. Hmm, pies. Hmm, kot.
Bardzo dobrze, Jason.
Dziękuję bardzo.
A ja mam różowy i czarny. Który jest cięższy? Różowy czy czarny?
Okej, Alex, twoja kolej. Nazwij mi trzy zwierzęta.
Ważą tyle samo.
Alex nie słucha. Niedobrze. Alex, wyjdź na środek klasy.
Tak, proszę pani.
Czy słyszałeś moje pytanie?
Nie, proszę pani.
Nie wolno nie słuchać.
Tak, proszę pani. Będę słuchał.
Czas na przerwę. Możemy iść na zewnątrz.
Przerwa!
Tak, przerwa.
Ta, przerwa. Mam jabłko.
Ja też. Hmm, nie chcę już jeść.
A ja skończyłem. Czas się bawić.
Też chcesz się bawić. Zostawię to jabłko.
Jason nie skończył swojego jedzenia. Musi ukończyć swoje jedzenie, żeby mieć energię. Jason, chodź proszę.
Tak, proszę pani.
Nie wolno zostawiać nieskończonego jedzenia.
E, przepraszam, nauczycielko.
Potrzebujesz energii na resztę dnia.
Wow, pobawię się tym. O, kocham przerwy.
Nie, ja się bawię tym.
Ja, ja się bawię tym.
Nie, ja.
Mm.
Nauczycielka.
Nauczycielka.
Jason, Alex, do mnie. Jason, Alex, do mnie. Musicie bawić się razem i być mili. Nie kłóćcie się.
Dobrze, proszę pani.
Dobrze, proszę pani.
Teraz idźcie grać.
Masz, Jason.
Masz, Alex.
Dziękuję.
Dziękuję.
Wspólna zabawa jest fajniejsza.
Tak, wiem.
Okej, dzieciaki, wracamy na lekcję.
Fajna była ta przerwa. I teraz chce mi się spać.
Ja też jestem z- zmęczony.
Jason i Alex śpią? Dzieciaki, nie ma spania w klasie. To zabronione.
Ja nie śpię, nauczycielko, nie śpię.
Nie, nie, nie śpię, nie śpię, nie śpię.
Okej, dzieci, teraz czas na sprawdzian.
Jest jedna zasada. Nie można podglądać. Mam nadzieję, że się uczyliście.
Zdam. Dużo się uczyłem.
Żaden problem, też się uczyłem.
Dostanę piątkę.
Dobra. Koniec.
Koniec.
Oddajcie mi kartki. Wow, poradziliście sobie świetnie, obaj dostajecie piątki. To była szkoła na dzisiaj.
Tak! Dobrze, Jason. Daliśmy radę.
Tak, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa i, i subskrybujcie. Alex? Nie ma go. Pa! Tak! Sara, porobimy coś.
Chodź za mną.
Wow!
Teraz twoja kolej.
Wow!
Wow!
Chodźmy do środka. Wow! Ten namiot jest super!
Chcę wejść do środka.
Wow, lubię ten namiot.
Mój namiot jest najlepszy.
Mój namiot jest najlepszy.
Nie, mój namiot jest najlepszy.
Nie, mój.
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 Nie.
Hmm. Piękny. Ale piękna pogoda dziś.
Mam pomysł. Potrzebuję parasola.
Pada? Pada! Aaaa! Hej! Sara, nie ma deszczu? Sara to zrobiła. Wiem, co zrobić. Lubię deszcz. Lubię deszcz.
Piękna pogoda. Czas na zabawę.
Będzie śmiesznie.
I ostatni. A? Czy to śnieg? To jest śnieg. Muszę wejść do środka. Kurtka mi pomoże.
Czas pobawić się samolotami. O, o, o. Nie złapię samolotów teraz. Muszę iść do środka. Czas na trochę słońca.
Uuu, jest naprawdę gorąco. Idę do środka. To pomoże. Trzymaj, Jason.
Dziękuję.
Lubię tą pogodę.
Ja też. Wiesz co? Lubię twój namiot.
Ja lubię twój namiot.
Zostańmy przyjaciółmi.
Tak. Pomysł.
Wow! Skąd się wzięły te wszystkie piłeczki? Uwielbiam piłeczki. Wow. Pomysł.
O, wow! Kaczki! Kocham te kaczki.
E? Insekty?
Aha. Owady? Owady! Prawie już poszło, Jason. Dobra robota, Jason.
Dobra robota, Sara! Subskrybujcie kanał Jasona!